Cześć, witam w treningu serial i smukła talia. Czy to jest w ogóle możliwe? Oczywiście wszystko jest możliwe. Kochana, dzisiaj poćwiczymy na krześle i przy krześle. Mam nadzieję, że trening i ćwiczenia Ci się bardzo spodobają, bo te ćwiczenia trwają bardzo krótko, ale mogą zmienić Twoją sylwetkę i dzięki nim możesz mieć piękną talię, nawet wtedy, gdy lubisz telewizję i nawet wtedy, gdy oglądasz serial. Bo to jest program z cyklu Im więcej seriali oglądasz, tym lepiej wyglądasz. A im dłużej trwa sezon, tym lepszy efekt. Chodź, poćwiczymy razem. Każde ćwiczenie trwa trzydzieści sekund. Usiądź na krawędzi krzesła i stopa do przodu. Stuknij sobie piętą <laughs> w podłogę, ale jeśli masz sąsiadów na dole, to trochę ostrożniej. Trzymasz się? Świetnie. Brzuch jest napięty, głowa dumnie podniesiona. Siedzisz jak królowa. Świetnie. Jeszcze trochę. Oddychaj głęboko. Super. To koniec naszego ćwiczenia, ale my nie przestajemy. Nogi dalej tuptają. Dokładamy ręce. I wyżej, wyżej. Świetnie. Te ćwiczenia na krześle są rewelacyjne, ponieważ poprawiają napięcie brzucha. Będziesz miała mniejszy brzuch. Będziesz miała piękniejsze ramiona. Pozbędziesz się pelikanów, motylków <laughs> i innej zwierzyny, a do tego. I teraz dużo nie zmieniamy, łączymy łokcie, a do tego jeszcze uniesiesz pięknie biust. Tutaj najważniejsze, żebyś mocno rozciągnęła, mocno rozciągnęła, wydech. Świetnie. Jasne, możesz przyspieszyć, tylko nie oddychaj tak szybko. Bardzo szeroko, bardzo blisko. Bardzo szeroko, połącz. Świetnie. No i pamiętaj o napiętym brzuchu. Świetnie. Teraz dalej pracujemy na ramiona i na brzuch, i na nogi. Ekstra. Podnieś ręce. Tylko, nie, tylko trochę do barków, ale zmień też ułożenie ręki. I za każdym razem dłonie na dół, dłonie do góry. Świetnie. Fajnie, prawda? Uh. Jeszcze. Ekstra. No to teraz podobnie, tylko całe dłonie, ramiona, wszystko do góry. Tak jest.
Pięknie. Te ćwiczenia można wykorzystać nie tylko do oglądania seriali, ale także do przerw reklamowych. Zobacz, jak szybko wszystko można zrobić. Jak świetnie wykorzystać czas, którego zawsze nam brakuje. Uwaga, to jest ostatnie ćwiczenie. Wstajemy szybciutko. Teraz ręce na biodra. Tym razem pracują palce stóp. Za każdym razem dotykaj palcami. Pięknie. Kiedy podnosimy, unosimy nogi, za każdym razem pracuje ta dolna część brzucha, ta nasza oponka. I ona się zmniejsza z każdym krokiem. Uwaga, dużo nie zmieniamy. Dokładamy ręce. Pamiętaj o oddechu i pamiętaj o uśmiechu. Wydech, wydech, wydech. <laughs> Uśmiech to jest to, co z Tobą zostanie po treningu. Pięknie. No jak tam? Można poglądać telewizję i można świetnie zadbać o swoje ciało. Szeroko ramiona. Jestem pewna, że to jest to, czego potrzebowało Twoje ciało. Świetnie. Uff, fantastyka. Zaraz jeszcze troszeczkę popracujemy na nasz mózg i skoordynujemy ruchy prawe i lewe. Lewe kolano, prawa noga i zmieniamy. Zmieniasz za każdym razem? Zmieniaj. Pamiętaj, możesz to robić wolniej. Trening jest twój. Nikt ci nie będzie mówił, jak masz go zrobić. Świetnie. Napięty brzuch? Świetnie, no to dalej. I teraz wesoło. Noga do góry, ręce do góry. Kiedy już poznasz wszystkie ćwiczenia, wystarczy, że włączysz serial, włączysz ciszej telefon i jedziemy z tym treningiem.
Pamiętaj, im więcej seriali oglądasz w ten sposób, tym lepiej wyglądasz. Robimy jeszcze jeden raz. Powtórzymy sobie, bo takie fajne ćwiczenia koniecznie trzeba powtórzyć. Gotowa jesteś? Pamiętasz? Zaczynamy od tuptania. Po jednej nodze. Hop. Teraz można trochę odsapnąć. Normalnie można odsapnąć, napić się wody. Te, także pamiętaj o tym, żeby pić dużo wody, ale ponieważ oglądasz serial, to nawet nie zwracasz uwagi na to, jak ty świetnie pracujesz, jak twoje ciało jest rozciągnięte, u, e, umięśnione mocniej, wzmocnione. To jest ten moment, kiedy dzieją się cuda, bo ty nawet nie zauważasz, jak fantastycznie zmienia się twoje ciało. Ekstra. Jeszcze. Pamiętaj, możesz to robić wolniej. Trening jest twój. Ty wybierasz, jak to robisz. Najważniejsze, żebyś go zrobiła. Świetnie. Ok. Wyżej łokcie i łączymy. Jeśli pomyślisz, że w tym czasie, kiedy ty oglądasz serial i siedzisz sobie wygodnie na krzesełku, tak naprawdę wzmacniasz plecy i one przestaną cię boleć. Podniesiesz biust i będziesz wyglądać wow. Pozbędziesz się pelikanów i wreszcie założysz krótki rękaw. To, dziewczyno, warto ten trening robić wiele razy. Okej. No to co, następne ćwiczenie. Hej, ho. Zmieniamy dłoń za każdym razem. Obracamy. Wyżej, wyżej, niżej, wyżej. Ok. Jak ty się bawisz, moja droga? Świetnie. Do tyłu, do przodu i wyżej ręce. Jeśli jesteś sama w domu, albo po prostu możesz, masz ochotę, klaśnij sobie. A co? No i pamiętaj o uśmiechu. Bij sobie brawo. Jesteś w połowie. W połowie tej drugiej serii. Świetnie. Ostatni raz. Ok, jeszcze jeden. I teraz wstajemy. Ręce na biodra. Podnosimy nogi. Hej. Ho.
Fajny trening. Można go zrobić przy ulubionym serialu. Teraz, kiedy zacznie się jesień, będzie trochę chłodniej, ciemniej robi się wcześniej. Zawsze jest więcej czasu na seriale. Uwaga, ręce do przodu, do tyłu. A więc trzeba wykorzystać ten czas. Nie ma co siedzieć tak bezczynnie. Wciąż gdzieś biegniesz, wciąż, wciąż gdzieś, gdzieś gnasz. Najlepiej wykorzystać szuflady czasowe, czyli te momenty, kiedy tak naprawdę musisz gdzieś być i ten czas wykorzystać. I to jest jeden z takich elementów, z takich momentów, kiedy Ty możesz, oglądając, zadbać rewelacyjnie o siebie. Ręce szeroko. Fajnie, prawda? Jakby nogi, nogi jakby stawały się troszeczkę cięższe niż za pierwszym razem, ale potem będzie dużo łatwiej. Świetnie. I ekstra. I teraz prawe kolano, lewa ręka, zmieniamy i praca prawej i lewej strony równocześnie bardzo usprawnia pracę mózgu. Te ćwiczenia są rewelacyjne na koncentrację, koordynację, równowagę, zapamiętywanie. Rób je jak najczęściej. Świetnie i wesoło. I teraz też możesz klasnąć. Jeśli możesz. Hej! Brawo dla Ciebie! Brawo, brawo, brawo! Kochana, dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy trening. Było rewelacyjnie. Mam nadzieję, że Tobie się też bardzo podobało i zapraszam na kolejne treningi z tego cyklu. Im więcej seriali oglądasz, tym lepiej wyglądasz. Treningi takie znajdziesz cztery. Zapraszam Cię serdecznie. Obserwuj mnie po więcej.